Może zanim odniosę się do tekstu, który napisał Pier Giorgio Frassati, chciałabym tylko tak króciutko powiedzieć, kim jest on dla mnie w moim życiu. Nie pamiętam dokładnie okoliczności, w jakich to się stało, że tak bardzo się nim zafascynowałam, że tak bardzo dotknął mojego serca, ale od razu poczułam jakąś taką duchową łączność z nim. I jak się okazało, bardzo słusznie, ponieważ on w swoim życiu szczególny akcent położył na osoby, które są, mają jakieś potrzeby duchowe i materialne, na ludzi ubogich. A ja obracam się właśnie też w takiej wspólnocie, w której głównym jakby celem i zadaniem jest służba właśnie ubogim. Także znaleźliśmy wspaniałą łączność i traktuję Pier Giorgio Frassatiego w moim życiu jako takiego swojego starszego brata. Cudowna jest jakby ta podróż z nim, to jego towarzyszenie i uczenie mnie tego, jak być bardziej otwartą, bardziej gotową, zasłuchaną, zapatrzoną na drugiego właśnie człowieka, jak rezygnować ze swojego wolnego czasu, rezygnować ze swoich przyjemności, jakichś przyzwyczajeń i jak odkrywać Chrystusa w tym napotkanym na swojej drodze człowieku. Odnosząc się może jeszcze tak do, do tych słów, które napisał Pier Giorgio Frassati, to myślę, że po sparafrazowaniu one oznaczają tyle, co z Panem Bogiem możemy zrobić wszystko. Z Chrystusem możemy zdobyć każdy szczyt, każdą górę. No to tak się bardzo odnosi, myślę, do Frassatiego cudownie, do jego sposobu, ulubionego sposobu spędzania wolnego czasu. Ale myślę, że te słowa można też odnieść do, do, do takiej służby, co jest mi akurat bardzo bliskie, do służby drugiego, drugiemu człowiekowi, żeby nasze działania nie przykrywały tego, tej istoty sprawy, tego sedna, którym jest Chrystus. Żebyśmy podejmując dane działanie zawsze mieli przede wszystkim na względzie Chrystusa, a nie samo działanie. I żebyśmy przez to działanie potrafili właśnie dostrzec Chrystusa, który jest ukryty w naszym bliźnim, któremu chcemy pomóc. Może kończąc, chciałabym wszystkim życzyć tutaj, wszyscy tutaj na pewno są wielkimi fanami Pier Giorgio Frassatiego, dlatego życzę Wam wspaniałej takiej przygody w życiu, żeby był on zawsze Waszym wsparciem, wypraszał Wam dużo łask. A dzisiaj, odnosząc się szczególnie do tego, co napisał, to życzę Wam tego i życzę też sobie tego, aby pomógł nam stawiać Chrystusa zawsze w centrum naszego życia. Z Panem Bogiem.